Moje nazwisko Domin Andrzej, pochodzę z Polski. dwadzieścia pięć lat temu wyjechałem do Frankfurtu na stałe i życie nam się wiodło. W pewnym momencie były już takie, u mojej mamy zauważyłem taki proces starzenia. Doszło do tego, że już przestała wychodzić z łóżka, leżała w łóżku, mało bardzo wychodziła, coraz mniej wychodziła i doszło do y, wysokiego ciśnienia, zabolała ją głowa. Zawołaliśmy pogotowie, zabrali ją do szpitala i stwierdzili, że nerki siedemdziesiąt pięć procent są martwe. Po tym wszystkim powinna mieć dializy, czyli te oczyszczanie tej krwi. Na to myśmy się y, długo zastanawiali, co zrobić, ale przeczytałem w internecie, że jest coś takiego jak Akademia Ludowa w, w Świebodzicach. No więc przedzwoniłem, ustaliłem, czy mogę przyjechać i czy jest jakaś szansa poprawy zdrowia mojej mamy. Więc uzgodniliśmy termin, przyjechałem i zaczęła się cała ta proces tego uzdrawiania. Tutaj dostała wszystkie zabiegi, dostała wszystkie, e, powiedzmy, e, zioła lecznicze, do, po których z dnia na dzień zaczęła się widoczna, bardzo widoczna poprawa. Po prostu przyjechała tutaj na wózku, bo już, jak mówiłem wcześniej, że leżała w łóżku, nie chodziła. Przyjechała na wózku, odjechała bez wózka. Dzisiaj jest już, jakby to powiedzieć, po trzech miesiącach. Bardzo wielka poprawa. Widać postępy, że, że jakoś ten organizm zaczyna pracować sam i tak jakby odmłodziła się, bo, bo ten proces starzenia robił się taki bardzo szybki. To było widoczne. Wszyscy ludzie mówili, że to jest takie normalne starzenie. osiemdziesiąt siedem lat to jest normalne starzenie. A jednak tutaj się ją troszeczkę odmłodziło i uzdrowiło. Po takiej właśnie kuracji ja sam osobiście zadecydowałem, czy, że można by było też Nauczyć się tego leczenia, że jest tutaj okazja ukończyć taką akademię i leczyć ludzi. No, choroby u mamy były, były takie, najpierw po pierwsze miała, to się wy-, miała operację oczu, miała powiedzmy grube, grube szkła, bo były już tam siódemki, ósemki. Po operacji kazali jej nosić dwu, plus dwa, a w tej chwili nie nosi w ogóle okularów. Nie są jej potrzebne te okulary. Po prostu tutaj, po tych wszystkich leczeniach odzyskała swój wzrok i okularów dzisiaj nie potrzebuje. Czyli jeżeli chodzi o leczenie to całego organizmu, to powiedzmy oczy też można wyleczyć, nie trzeba chodzić w okularach. No druga, druga choroba, drugą chorobą, którą było u mamy, to były właśnie guzy. Guz w nerkach półtora centymetra i guz siedem, czternaście centymetrów, no bo czternaście na, na siedem centymetrów, taki w okolicy jamy brzusznej. I po tych czter-, po, po już po siedmiu dniach byliśmy na pierwszych badaniach, gdzie już zmniejszył się z czternastu na dziewięć centymetrów, czyli to już było po siedmiu dniach. A po czternastu dniach zanikły, gdzie po badaniach po prostu, tak jak w nerkach, jeszcze tam zostały jakieś malutkie y, zwapnienia po, po kamieniach. No a po przyjechaniu już do Frankfurtu było następne badanie, już ostatnie, gdzie już nie było, nie zos-, nie ma pozostałości po chorobie. Po wszystkich zabiegach, jakiśmy tutaj mama doznała, tutaj tych zabiegów, okazało się, bo jeszcze poszliśmy na te badania wszystkie, U S G i krew, okazało się, że nerki są całkowicie ruchome, całkowicie zdrowe. Więc po takiej terapii czternastodniowej widać, to na własne oczy widziałem, jak to się, jak po prostu te nerki i cały, cały organizm zaczął zdrowieć, zaczął się odmładzać, od, odradzać cały organizm.
I tak żeśmy wyjechali do domu ze zdrowym, ze zdrową mamą. Czyli całkowicie wyleczona. Od dzisiaj chodzi, uśmiechnięta, zajmuje się, powiedzmy, u nas gospodarstwem domowym. Z początku, tak jak mówiłem, wspomniałem, bo że ciśnienie było dwieście pięćdziesiąt na dwieście dwadzieścia, na sto dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt na sto dwadzieścia, a po wszystkich badaniach ciśnienie sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć na sto, na siedemdziesiąt pięć. Tak by, tak teraz te ciśnienie się unormowało. I to jak powiedzmy to chyba tak jak u dziecka, a osoba ma, moja matka ma, jak już wspomniałem, osiemdziesiąt siedem lat. I można powiedzieć, po badaniach nie ma żadnych, żadnych chorób. Wszystkie wyniki mamy na papierze wypisane od lekarzy i w Polsce, i w Niemczech. Potwierdzili, nie ma żadnej choroby. Czyli jest całkowicie zdrowa. Bez jednego lekarstwa, bez jednej tabletki. No muszę jeszcze powiedzieć, że z początku, zanimśmy tu przyjechali, dwanaście tabletek dziennie na ciśnienie, na, na różne tam tej schorzenia. Dzisiaj chodzi bez tabletek, uśmiechnięta i zdrowa. Ja sam osobiście yy, zauważyłem, jak to się stało z mamą, że nie potrzebuje okularów ani nic. Więc miałem okulary plus cztery i plus pięć w drugim oku. Te, do tego jeszcze miałem wadę wzroku od urodzenia, gdzie moi wszyscy bracia, ojciec i bracia, mają lewe oko, jak się to nazywa, zez. Jak widać, jestem teraz bez okularów i bez tego, powiedzmy, już tego zeza. To jest dopiero trzy miesiące, już jestem prawie, no jeszcze okularów nie założyłem. Wzrok się poprawia szybko, bardzo szybko i jest to jakaś taka uciecha u człowieka, że bez okularów się chodzi. Okulary nie, nie są taką, tak, to jest uciążliwe w okularach, ale chodzę bez okularów, jestem zadowolony, a moje zdrowie również się poprawiło, bo też były torbiele w nerkach, też były kamienie. Tutaj na Akademii udało mi się właśnie poznać całą, całą technikę tego leczenia, gdzie, z czego jestem bardzo zadowolony. Teraz dojeżdżam tutaj do Świebodzic osiemset kilometrów, żeby właśnie ukończyć Akademię Ludową w Świebodzicach.